A teraz, drogi bracie w Chrystusie, wysłuchaj wraz z nami, co Pan Kościoła w swoim słowie mówi o obowiązkach i odpowiedzialności Twego urzędowania, jak również o związanych z nim obietnicach i błogosławieństwie.
W Ewangelii Świętego Mateusza w osiemnastym rozdziale czytamy takie słowa. Rzekł Jezus do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, miłujesz mnie więcej niż ci? Rzekł mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię miłuję. Rzecze mu: paś owieczki moje. Rzecze mu znowu po raz drugi: Szymonie, synu Jana, miłujesz mnie? Rzecze mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię miłuję. Rzekł mu: paś owieczki moje. Rzecze mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, miłujesz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: miłujesz mnie. I odpowiedział mu: Panie, Ty wiesz, że Cię miłuję. Rzecze mu Jezus: paś owieczki moje. Kto was słucha, mnie słucha, a kto wami gardzi, mną gardzi, a kto mną gardzi, gardzi tym, który mnie posłał. Zaprawdę powiadam wam, cokolwiek byście związali na ziemi, będzie związane i w niebie. I cokolwiek byście rozwiązali na ziemi, będzie rozwiązane w niebie.
Läsning ur Första Timoteusbrevet. Den som önskar bli församlingsledare eftersträvar ett viktigt arbete. Därför måste församlingsledaren vara höjd över allt klander, nykter, behärskad, anständig, gästfri och en god lärare. Dessutom måste han ha gott rykte bland utomstående. Läsning ur Apostlagärningarnas tjugonde kapitel. Ge akt på er själva och på hela den hjord som den heliga anden satt er att ha uppsikt över, för att ni ska vara herdar för Guds församling som han har vunnit åt sig med sin sons blod. Och läsning ur Första Korintierbrevet. Vi bör alltså betraktas som Kristi tjänare och som förvaltare av Guds hemligheter. Nu krävs ju av en förvaltare att han skall visa sig pålitlig.
Pan niechaj Ci udzieli łaski, abyś Jego słowo zachowywał wiernie w sercu swoim. On niechaj Cię napomina nieustannie do czuwania oraz wiernego i chętnego służenia tym słowem ludowi Bożemu w całej diecezji i w całym Kościele, która dziś w tej diecezji, która dziś zostaje powierzona Twojej pasterskiej pieczy. Złóż przeto przed Bogiem wraz z całym Jego Kościołem wyznanie wiary.
Wierzę w jedynego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jedynego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Marii Panny i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas, pod Poncjuszem Piłatem został umęczony i pogrzebany. I zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca, i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.
W tej wierze umacniaj siebie oraz siostry i braci swoich. Przed obliczem Boga Trójjedynego, w obecności zgromadzonego tu ludu Bożego, pytam się Ciebie, drogi bracie w Chrystusie, czy gotów jesteś przyjąć posługę biskupa w Kościele Jezusa Chrystusa? I czy pragniesz w tej posłudze biskupiej przyjąć na siebie obowiązki biskupa diecezjalnego diecezji wrocławskiej Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego Rzeczypospolitej Polskiej?
Tak, jestem gotów z pomocą Bożą.
Czy w sprawowaniu swojej posługi ślubujesz posłuszeństwo Jezusowi Chrystusowi, głowie jedynego, świętego, powszechnego i apostolskiego Kościoła oraz wierność nauce naszego Kościoła, opartej na niezmienionej prawdzie nieomylnego Słowa Bożego, wyłożonej w księgach wyznaniowych Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego?
Ślubuję z pomocą Bożą.
Czy ślubujesz uczynić wszystko według najlepszej swojej woli i wiedzy, aby w Twojej diecezji Słowo Boże czysto i wiernie było nauczane, a sakramenty święte zgodnie z ustanowieniem Pana Jezusa były udzielane oraz wypełniać wszystko, co należy do Twojego posługiwania biskupa diecezjalnego zgodnie z prawem Kościoła?
Ślubuję z pomocą Bożą.
Mocą udzieloną przez Boga i Jego Kościół, zwyczajem apostolskim i zgodnie z porządkiem świętym Kościoła Jezusa Chrystusa, jako biskupi Kościoła wkładamy na Ciebie nasze ręce i wprowadzamy Ciebie w posługę biskupa Kościoła Jezusa Chrystusa oraz powierzamy Twojej biskupiej pieczy lud Boży diecezji wrocławskiej Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego w Polsce wraz z jego duszpasterzami. Módlmy się. Panie Boże, Ojcze nasz Niebieski, który serca swoich sług przez Ducha Świętego oświecasz i nauczasz, udziel temu słudze przez Ciebie wybranemu darów Ducha Świętego do biskupiego posługiwania, aby je zgodnie z wolą Twoją świętą pełnił i zawsze ufnie wierzył, że Ty jesteś jego wspomożeniem i pociechą przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego, którego słowami wspólnie wołamy: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego, albowiem Twoje jest królestwo, moc i chwała na wieki wieków. Amen. Drogi bracie, przekazuję Ci krzyż biskupi biskupa diecezjalnego diecezji wrocławskiej naszego Kościoła.
To godło męki i chwały naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jako znak Twego urzędowania niechaj świadczy o Twojej godności. Niechaj ten krzyż Tobie, Ciebie i wszystkich ludzi kieruje ku Jezusowi Chrystusowi, który za nas wszystkich umarł na krzyżu. Pokój niechaj będzie z Tobą. Amen.
Eminencji Bóg zapłać za obecność. Bóg zapłać. Oj, jestem zaszczycony. Bóg zapłać, Eminencji. Bóg zapłać.
Życzę na tej nowej drodze wiele siły, wytrwałości, miłości bliskich, bo ona jest wielkim wsparciem i mamy my wszyscy nadzieję, że to będzie piękna służba. A ja jeszcze chciałam wyrazić radość z jednej rzeczy, bo ksiądz biskup już mi to zdradził, iż mimo tego, że urząd będzie miał miejsce we Wrocławiu, to nadal zostaje świdniczaninem, z czego my wszyscy bardzo, bardzo się cieszymy. Gratulujemy serdecznie.
Wjazd plecami do budynku.
Dużo, dużo zdrowia, wytrwałości. Gratuluję.
Bardzo dziękuję.
A to, a to od nas, od powiatu.
Bardzo serdecznie dziękuję. Tak, tak, mówi, mówi. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję serdecznie, naprawdę.
Zdrówka.
Też gratuluję. Dziękuję. Pani Aniu.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Ja serdecznie gratuluję. Kwiaty już przekazałam pod kościołem, tak się nie mam, ale bardzo się cieszę. Dziękuję bardzo. Jestem z wami, służę swoją pracą.
Super, bardzo dziękuję.
Też gratuluję i, i no, dużo siły, bo to rodzina też musi być silna.
Bardzo dziękuję. No tak, to nie jest tylko, e, no właśnie.
Znajdzie swoje, swoje
Wiadomo.
Też gratuluję. A drugim dziełu
Za wszystko i tak
Wielka, tak. Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo.
Gratuluję. Wszystkiego dobrego, dużo siły.
Bardzo dziękuję pani
Wszystkiego dobrego. I do zobaczenia. Teraz ja uciekam, my już dzwonimy, ja już uciekam.
O, to dobre. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, gratuluję.
Bardzo dziękuję.
Serdecznie. Tak jest, dla małżonki.
Skromny upominek praktycznie.
Dobrze.
Gratuluję serdecznie.